No siemanko, z tej strony MineCraftSiwy zero dziewięć. Dzisiaj wam zaprezentuję jak zainstalować, nie jak zainstalować, co ja gadam. To poradnik jak zmienić, o, sorry. No, to poradnik jak zmienić głos yy, piosenek na Alvin i Wieiórki. Możemy mieć dwa programy. W tym poradniku pokażę pierwszy program. Oczywiście link do niego będzie w opisie. Tak? No, lecimy. To jest VirtualDJ Home Free Edition. Odpalamy. Yy, to zamykamy, klikamy nie. No i dam piosenkę Sound Blend System. Yy, klikam play.
No bo długo nie będziesz siedział, bo trzeba iść spać, wiesz, o co chodzi.
No już, dobra.
Ja nie mówię, że już, ale jeszcze trochę.
Że coś na chwilę muzyka będzie grało. I to przewinę. No więc to leci tak, no, czyli że zmieniamy ton, czyli idziemy tylko dam piosenkę od nowa. Tu klikamy na sto i tutaj, tutaj gdzie pisze pitch musi być sześćdziesiąt osiem i jakiś cyfr. O, o. Nie, sześćdziesiąt siedem na sześć, na siedem. No i lecimy. A jak chcecie, tylko żeby szybko leciało, tutaj macie katalog, to nie? Klikacie na kłódkę, przewijacie jak szybko chcecie. I klikamy. No, a więc bardzo dziękuję za uwagę. To był MineCraftSiwy zero dziewięć. W następnym poradniku wam pokażę, jak zmienić pro w programie Audacity. Tutaj, tutaj, o, widzicie, widzicie. To był teraz ten program. Czekajcie. Tu ten program, ten, ten. Czekajcie, bo coś... O, ten, ten program był. No więc... Kurde, coś się z myszką laguje. Czekajcie.
No dobra, to trzymajcie się, cześć! Pozdrowienia dla moich widzów.